W ten poniedziałek wielkanocny nie uciekniemy od wydarzeń, które nas po części zaskoczyły, chociaż mogliśmy się tego spodziewać. Od wydarzeń, które zapowiadają przede wszystkim to, że zmieni się papież. I znów. My czasem w swojej bezradności jesteśmy jak te kobiety. Niby już coś wiemy, niby coś rozumiemy, ale w momencie, kiedy spotykamy się z trudnością, nic nie rozumiemy i się boimy. I musi stanąć przed nami Chrystus, który powie każdemu z nas z osobno: czemu płaczesz? Czemu się boisz? Czemu się smucisz? Wierzysz w zmartwychwstanie? No to nie bój się o siebie. Przecież skoro wierzysz, że Franciszek był dobrym papieżem, to on się narodził dla nieba. Ale nam, szczególnie wtedy, kiedy jest trudno, kiedy przed nami jakieś trudności, jakieś ciemności, trudno jest zobaczyć nadzieję. Ale za każdym razem, szczególnie zmartwychwstały przychodzi i zadaje pytanie, to właściwie w czyich jesteś rękach? W rękach Boga, który jest Panem życia? Czy w rękach człowieka, który tylko kombinuje? Ja wiem, że bardzo często w naszym życiu rodzi się bezradność, ale Pan Bóg mówi, nie jesteś bezradny, zaangażuj się. Ale pamiętaj, że współpraca to nie jest kontrolowanie, tylko współpraca jest przede wszystkim zaangażowanie się na rzecz nadziei. Dzisiaj, szczególnie w ten dzień, który coś tam w naszym życiu zmienia, zmartwychwstały przychodzi i pyta się, jaką masz nadzieję? Jaka jest twoja perspektywa? I czy twoją perspektywą jest radość i niebo, czy nie wiadoma?
A Chrystus mówi wprost: nie bój się, tylko wróć pamięcią do trudnych wydarzeń i zobacz, że ja, Bóg, cię przez nie przeprowadziłem. Bo śmierć nic nie kończy. Śmierć jest tylko czymś, co się zmienia. Bo życie dalej się kontynuuje, a śmierć jest tylko narodzeniem dla nieba. Amen.